Dobrze czuję się w samochodzie. Mieliśmy kilka drobnych momentów, gdzie jechaliśmy już po zielonym. Także to jest najlepszy dowód na to, że jedziemy wszystko, co potrafimy. Myślę, że Brian nie jest zbyt zadowolony, że traci N K do niego tylko dwanaście sekund po tak zaciętej walce. Dla nas to jest dobrze. Będziemy starali się cisnąć jutro równie szybko jak dziś. A co z tego wyjdzie? Przekonamy się jutro. Mnóstwo kibiców na trasie. To, co tutaj nas spotkało, to było niewiarygodne. Chyba na żadnym rajdzie nie było tylu kibiców. Stali czasami troszkę w niebezpiecznych miejscach. Myślę, że na przyszłość dobrze by było, żeby pomyśleli trochę jakby o swoim bezpieczeństwie. Natomiast świetnie, że byli i że, że, że tak gorąco nas dopingowali.
Kajetan Kajetanowicz i Jarosław Baran. Załoga, która... Jarosław Baran. Miejsce drugie w klasyfikacji Generalnej.